Proszę Państwa, bardzo dziękuję za to spotkanie. Czuję, że jesteśmy wśród przyjaciół i to jest taka fantastyczna sprawa. To nie jest dęta konferencja naukowa, tylko spotkanie przyjaciół. Ja chciałbym trochę uszczegółowić jeden tak naprawdę punkt z wystąpienia Roberta, bo Robert zarysował nam cały kontekst powojenny. To znaczy dokument, a dzisiaj powiemy, że istotny element dziedzictwa kulturowego Europy, który miał istotny wpływ na zmianę naszego postrzegania się wzajemnie. Orędzie biskupów polskich do biskupów niemieckich z 1965 roku. Geneza tego dokumentu. Oczywiście bardzo istotne to jest druga wojna światowa i konsekwencje drugiej wojny światowej. Bez drugiej wojny światowej nie byłoby potrzebne zrobienie takiego gestu w takim kształcie. Będę też mówił dość ogólnie, może w dyskusji wyjdą szczegóły. Konsekwencje, dwa aspekty. Konsekwencje społeczne. Zniszczenie kraju. W przypadku Kościoła rzymskokatolickiego w Polsce uszczuplenie liczby duchownych i episkopatu, liczby biskupów o 1/3 w wyniku drugiej wojny światowej. Księży kilka tysięcy zginęło w obozach koncentracyjnych. To nam mówi o skalę tej grupy społecznej. Drugie konsekwencje to gigantyczne przesiedlenia. To są decyzje geopolityczne. W wyniku decyzji wielkich mocarstw o zmianie granic następują gigantyczne przesiedlenia. One dotyczą ludności niemieckiej, która mieszka tutaj, na Dolnym Śląsku, na Opolszczyźnie, na Pomorzu Zachodnim, na Warmii, Mazurach, ale dotyczą także ludności polskiej, która mieszka na Kresach Wschodnich. Te konsekwencje związane z II wojną światową w aspekcie politycznym to przede wszystkim zmiana granic. I tutaj Polska traci dużą część swojego przedwojennego terytorium, zyskuje jakąś część terytorium na zachodzie, ale dla Niemiec kluczowa konsekwencja to podział państwa niemieckiego na dwa państwa, na początku strefy okupacyjne. Co z perspektywy europejskiej to podział Europy na dwie strefy wpływów, przedzielone żelazną kurtyną. Ten sposób myślenia o Europie w powojennym pięćdziesięcioleciu z perspektywy żelaznej kurtyny jest niezwykle istotny do zrozumienia, dlaczego pojednanie polsko-niemieckie jest tak potrzebne. I teraz bardzo trudno, przepraszam, nie powiedziałem na początku, usprawiedliwiając się, że prezentacja jest po angielsku. Proszę wybaczyć mi, ale może też łatwiej będzie dostępna. Bardzo trudno jest w pierwszym piętnastoleciu zrobić cokolwiek w relacjach polsko-niemieckich w kierunku pojednania. Cokolwiek. To jest bardzo trudne. Słowo Niemiec w języku polskim normalnie ortograficznie pisane dużą literą, po wojnie pisane jest małą literą. To jest taki stopień niechęci.
Z drugiej strony postrzeganie konsekwencji II wojny światowej, zmiana granic i wysiedlenia ludności po stronie niemieckiej, główną odpowiedzialnością za to posądzane są polskie władze i Polacy jako społeczeństwo. Ale nawet już w 1946 roku mamy pierwsze z perspektywy Kościoła rzymskokatolickiego znaki dostrzegające, że potrzebne jest może nie pojednanie, to słowo nie pada, ale pada już słowo przebaczenie. Kardynał Hlond w 1946 roku w liście do ludności ziem zachodnich, czyli tej, która przybywa na byłe niemieckie tereny, używa takiego sformułowania. On mówi o potrzebie dobrych relacji z naszymi sąsiadami. On ma przede wszystkim na myśli sąsiada zachodniego. On mówi o przebaczeniu, o gotowości do przebaczenia. To jest perspektywa religijna, która w społeczeństwie nie jest akceptowalna. Ona nie funkcjonuje, powiedzmy sobie to uczciwie. To jest jaskółka, zresztą po tym liście nic się nie dzieje. I teraz mamy pierwsze gesty, to są gesty bardzo konkretnych, indywidualnych ludzi. Potrzebni są, byśmy powiedzieli, tacy ludzie jak Gabriel. Oni byli właśnie w latach 50. Wariaci pojednania, tak powiem, użyję takiego słowa. Crazy guys. Jest ich kilku. One to są niezwykle ważne postacie, które warto w kilku takich przykładach przypomnieć. Kurt Reuter, niemiecki duchowny. W Polsce, nie wiem czy w Niemczech, ale w Polsce absolutnie nieznany, zapomniany. Człowiek, który doświadczył reżimu nazistowskiego, bo był w więzieniu Gestapo, który nic Polakom złego nie zrobił, który wręcz przeciwnie, za pomoc Polakom był przez reżim nazistowski więziony, zostaje wysiedlony przez komunistyczne władze ze swojej miejscowości pod Szczecinem, trafia pod Berlin i organizuje gigantyczną akcję pomocy dla polskiego duchowieństwa zakupu książek. W Polsce komunistycznej reglamentacja papieru, bardzo trudne w ogóle możliwości drukowania książek religijnych. On w ciągu kilku, kilku lat, w latach 50., pod koniec lat 50. koresponduje z prawie każdym polskim biskupem i z prawie każdym polskim seminarium. To są tysiące publikacji, które trafiają do Polski. Człowiek, który mówi, robię to jako Niemiec, z poczucia odpowiedzialności, w potrzebie jakiejś ekspiacji, która w społeczeństwie niemieckim w tamtych czasach nie jest dostrzegana jako potrzeba. Taki gest publiczny, słynne kazanie kardynała wówczas arcybiskupa Berlina Juliusa Döpfnera z 60 roku. Dla nas niezwykle, ze względu na to miejsce ważne, bo związane ze świętem świętej Jadwigi, podejdziemy do kościoła Najświętszej Marii Panny na Piasku, zobaczymy przy moście pomnik świętej Jadwigi, która jest też taką postacią łączącą oba narody. W Polsce uważana za Polkę. Jak święty Wojciech, paru innych polskich świętych, święta Kinga.
Ale przez to właśnie, że to jest to święto, padają tam niezwykle ważne słowa związane z potrzebą odpowiedzialności za II wojnę światową. Bo to się odbywa też w sferze takiej bardzo symbolicznej. Pax Christi. Absolutnie, jeśli myślimy o organizacjach, które odegrały tu rolę, to padają dwie nazwy. No może trzy później za chwilę dodamy. Pax Christi i Aktion Seinerzeichen. Później Maksymilian Kolbe. To są takie trzy. Oczywiście jest i krąg z Bensbergu, ale w tych relacjach ekspiacyjnych, zmiany myślenia społecznego, no Pax Christi i Aktion Seinerzeichen, mimo tego, że to są też konkretni ludzie, to nie są masowe, wielkie działania, one mają wpływ na zmianę sposobu myślenia ważnych osób, które są autorytetami społecznymi. Wymieniam te osoby tutaj dlatego, że to są też grupy, w których obraca się dla nas bardzo ważna postać, to znaczy Bolesław Kominek, autor Orędzia. I teraz, żeby zrozumieć orędzie jako dokument, to trzeba też spojrzeć na kontekst powstania tego dokumentu. Ten dokument, jak sam Kominek mówi, zbudowany jest na trzech filarach. Pierwszy filar Sobór Watykański II, który zmienia wszystko. Można powiedzieć, w relacji Kościół-społeczeństwo. Zmienia wszystko. Są dyskusje wokół tego, czy to był sobór duszpasterski, czy dogmatyczny, zostawiam to na boku. Ale w sensie społecznym. Osób, które jednak nie wchodzą w szczegóły dokumentów teologicznych, ale raczej odbierają efekty w postaci praktyki duszpasterskiej, ten sobór zmienia wszystko. Ale on też używa bardzo istotne pojęcie dla nas, pojęcie dialogu. To jest coś bardzo, bardzo ważnego. I na tym pojęciu zbudowany jest sposób myślenia Kominka o relacjach z Niemcami. Dialog. Drugi aspekt to jest Sacrum Poloniae Millennium. Wielka okazja, ale nie do celebracji, nie do eventu, nie do jakichś uroczystości, prawda, masowych. To jest okazja do zmiany. Tak myśli o tym stojący na czele polskiego kościoła prymas Stefan Wyszyński. Tysiąclecie chrześcijaństwa to jest zobowiązanie. To nie jest tylko duma i wypięcie piersi po ordery. To jest zobowiązanie do zmiany. My musimy się zmienić jako społeczeństwo. W tej zmianie pojawia się też właśnie ten aspekt pojednania. On oczywiście, tak jak powiedział Robert, zbudowany jest na teologicznym rozumieniu. Bardziej jest to pojednanie człowieka z Bogiem. Bardziej jest to myślenie w kategoriach sakramentu spowiedzi. Ale to przekłada się też na myślenie o tym, jakie my mamy swoje grzechy, także w stosunku do naszych sąsiadów. Z tego wynika to zdanie: przebaczamy i prosimy o przebaczenie. Dlatego ono nie jest dziwne.
W tym sensie postać kardynała Wyszyńskiego jest tu absolutnie kluczowa. Mimo tego, że on nie pisze tego dokumentu, dzisiaj to wiemy, bo niektórzy dyskutują, kto był autorem, czy Kominek i inni. Nie ma wątpliwości, jest rękopis. Zaraz Państwu go pokażę. Więc bez wątpienia od pierwszego do ostatniego słowa, początkowo to nie było słowo Botschaft, a Gemeinsamer Hirtenbrief, napisał Bolesław Kominek. Ale bez wątpienia jego głównym partnerem do rozmowy, który mówił mu po co, był prymas Stefan Wyszyński. Bez prymasa Stefana Wyszyńskiego taki gest do Niemców nie udałby się. Bolesław Kominek, dlaczego akurat on? Bo to jest Europejczyk pełną gębą, mimo tego, że niezwykły polski patriota. On, wybierając kierunek studiów zamiast Wrocławia, jeśli chodzi o seminarium duchowne, które zapewne było lepsze niż Wydział Teologiczny przy Uniwersytecie Jagiellońskim, wybiera Kraków, bo jego rodzina zorientowana jest niezwykle propolsko, mimo tego, że rodzi się na Śląsku, gdy nie ma Polski, gdy uczy się w szkole w języku niemieckim, ale to daje mu pewne szanse, nadzieję na przyszłości, na budowanie mostów. Bo jego rodzina jest bardzo propolsko zorientowana, choć część tej rodziny jest zorientowana proniemiecko. Ta indyferentność narodowa na Śląsku jest czymś charakterystycznym. Ale jego droga życiowa do orędzia, znajomość języka niemieckiego, studia w Paryżu, studia też w obszarze socjologii religii, się tym też zajmował. Stosowanie bardzo nowoczesnych metod duszpasterskich przed wojną już. Był jednym z liderów akcji katolickiej na Śląsku. Później niezwykle zaangażowany także w okresie II wojny światowej w konspirację, chociaż nie pierwszy szereg, ale raczej piąty szereg. To się wyciąga, że był jakimś delegatem ze strony religijnej rządu na kraj, na Dolny Śląsk, na Śląsk. To jest raczej fikcja, no nie ma na to dowodów. Ale bez wątpienia wspierał ruch oporu. I co też dla nas ważne, był dość znany i całkiem bliskim współpracownikiem prymasa Augusta Hlonda, który też pochodził ze Śląska. Był pierwszym administratorem tworzonej diecezji katowickiej. Zatem gdy Hlond po II wojnie światowej szuka bliskich współpracowników, Kominek jest pierwszym, tutaj mała dygresja, któremu proponuje się objęcie całej archidiecezji wrocławskiej. Kominek przerażony jest tą prośbą od Hlonda, że nie podoła, że to jest coś dużego. Dlatego efektem tego jest podział tej diecezji, tej archidiecezji na część opolską i Dolny Śląsk. I co bardzo ważne, cały czas myśli jednak o niemieckich sąsiadach. Koresponduje, utrzymuje kontakty z Pax Christi, z Akcją Sonderzeichen, z dziennikarzami, osobami, które też mają istotne znaczenie opiniotwórcze w Niemczech.
Orędzie powstaje, ta idea stworzenia orędzia nie jest czymś wyjątkowym. To nie jest jakiś jeden dokument, napiszmy list do Niemców. Nie. Prymas Wyszyński mówi tak. Zaprośmy do świętowania tysiąclecia chrześcijaństwa w Polsce cały świat. Wszystkich biskupów na świecie. Trzeba przygotować list, on wtedy używa pojęcia jeden list, do episkopatów na całym świecie, który roześlemy w różnych językach. Od Australii po Argentynę, cała Europa. Dopiero gdy rozpoczyna się sobór i prymas widzi koncepcję tego listu, bo przygotowuje tę pierwszą wersję, która ma być tłumaczona w wiele języków, Maria Winowska, pisarka polskiego pochodzenia pracująca w Paryżu, on widzi, że to coś nie gra, ten dokument nie jest dobry. Równocześnie chyba zadaje, tego do końca nie wiemy, Kominkowi przygotowanie listu do Niemców. I wydaje się, że jak widzi koncepcję tego listu, to to wpływa na decyzję zmiany. Musimy napisać listy indywidualne, szczególnie do tych episkopatów, z którymi mamy relacje. I powstaje 21 dokumentów, z których 16 to są listy zindywidualizowane, bo relacje mamy bliskie. Na przykład list do biskupów francuskich przygotowuje Karol Wojtyła. Indywidualny list do episkopatu Włoch. Indywidualny list do episkopatu Austrii też przygotowuje Bolesław Kominek, bo jest niemieckojęzyczny. Ale są takie episkopaty jak Australia, Indie, Indonezja. Proszę sobie wyobrazić sposób myślenia prymasa. Ma być wysłany list do Laosu, gdzie jest wówczas dwóch biskupów i obaj przebywają na emigracji, bo nie mogą tam pracować. Pojawia się idea wysłania listu do Chin. W Chinach od 1947 roku nie ma biskupów, przebywają na Tajwanie, na emigracji. Pojawia się idea wysłania do Korei, do Japonii. Cała Ameryka Południowa, Kostaryka, Wenezuela. Zostają przygotowane listy. Ale te listy do tych krajów są szablonowe. Powiedzmy okrągłe, ogólne. Do Niemców, Francuzów, Austriaków, Hiszpanów, Włochów, Anglików są listy zindywidualizowane, bo historia tysiącletnia Polski ma z nimi większą styczność. Więc to jest też sposób myślenia w kategoriach, my to nazywamy faith-based diplomacy. Dyplomacja oparta na wierze. I to jest obszar dyplomacji publicznej, bo te listy zmieniły bardzo wiele w tych społeczeństwach, bo one przełożyły się na co? W tym liście było zaproszenie: zorganizujcie u siebie w kraju obchody milenium chrztu Polski. W większości z tych krajów zorganizowano wielkie obchody. To jest jedyna w historii Polski taka akcja, że o Polsce napisano w kilku tysiącach czasopism. Wydarzyło się kilkaset wydarzeń na całym świecie.
Niemniej jednak list do biskupów niemieckich jest wyjątkowy. Jest wyjątkowy z kilku względów, bo relacje polsko-niemieckie są wyjątkowe. Nawet jak porównamy je z francuskimi relacjami, z angielskimi, z amerykańskimi, z włoskimi, są po prostu wyjątkowe. Dlaczego rękopis jest ważny? Bo rękopis pokazuje nam, jaka jest koncepcja Kominka od A do Z. Pierwszy tekst, który on pisze absolutnie sam. Wyjeżdża z Rzymu w trakcie czwartej sesji Soboru, w jedną noc pisze 20-stronicowy rękopis. W tym rękopisie nie ma kilku fragmentów. Na przykład nie ma zdania, które pamiętamy, podziękowania ewangelikom. To jest dowód, że jednak Kominek, pisząc list, nie wiedział jeszcze o memorandum wschodnim. Dowiedział się chwilę później. Ale w tym pierwszym liście jest to słynne zdanie. Jest ta koncepcja budowania relacji na przebaczeniu i pojednaniu. Teraz o orędzie Marek powiedział, że nie daje uniwersalnych rozwiązań. Szkoda, nie ma go. Polemizowalibyśmy, bo moim zdaniem ono ma w sobie kilka uniwersalnych propozycji. Jakie? Po pierwsze mówi, że żeby było pojednanie, potrzebna jest prawda. Czyli pisze, jak było. Dobre i złe strony. Komunistyczna propaganda Niemców widzi tylko jako wrogów. A Kominek pisze, ale jest święta Jadwiga. Jest taki rzeźbiarz, Wit Stwosz. Jest lokacja na prawie niemieckim. Znacznie doskonalsza niż lokacja na prawie polskim. Jak porównamy Wrocław, Lwówek, Środę, Nysę do Sieradza i miast mazowieckich, Warki. Zatem mówi, te relacje z Niemcami mają też bardzo pozytywne aspekty, ale są też zakon krzyżacki, który zagrażał bezpieczeństwu Królestwa Polskiego, jest Fryderyk II i rozbiory, jest wreszcie druga wojna światowa i hekatomba II wojny światowej. Mówi to. Ale jednocześnie to jest pierwszy aspekt, prawda. Drugi aspekt, nie ma tematów tabu. W polskiej narracji po wojnie jest kilka tematów tabu w relacji z Niemcami. Na przykład opozycja antynazistowska w Niemczech. Ona może nie jest wielka, ale była. Kominek mówi o niej, pisze o niej w orędziu. Los wysiedlonych Niemców. W Polsce tego tematu w zasadzie nie ma. Kominek mówi o tym. Dostrzega to. On wie, że ten odbiorca, dla tego odbiorcy jest to ważny aspekt. Zatem tematy tabu trzeba pisać o nich, mówić o nich. I trzeci aspekt, gotowość do przebaczenia. I też dostrzeżenia własnej winy. Bo to jest to, co widzimy w tym fundamentalnym, fundamentalnym zdaniu.
Było ono tutaj przytaczane, więc ja go po raz kolejny nie powtórzę. Natomiast no, chcę powiedzieć, że chcemy je tłumaczyć na język polski. Przebaczamy i prosimy o przebaczenie. Nie tak jak przetłumaczono w oficjalnym edycji listów Episkopatu Polski, to zdanie brzmi: udzielamy wybaczenia i prosimy o nie. Dlaczego przebaczamy i prosimy o przebaczenie? Też krótka dygresja. Dlatego, że Kominek użył wprost tych słów w języku polskim 2 miesiące wcześniej. Napisał je. W innym kontekście, ale użył ich w stosunku do relacji między kresowiakami, którzy przybywają na Śląsk, i autochtonami, którzy tam są, i relacjach tuż powojennych. Właśnie widzi, tam też doszło do sporu i konfliktów. I w 1965 roku też potrzebujemy powiedzieć: przebaczamy i prosimy o przebaczenie. I drugi aspekt odpowiedzi biskupów niemieckich, która jest w języku polskim, też użyto takiego sformułowania. Reakcje na orędzie. Pierwszą reakcją jest odpowiedź biskupów niemieckich. Robert często w swoich różnych pracach wspomina o rozczarowaniu tym dokumentem, że on nie jest taki jak orędzie polskie. Proszę Państwa, ja trochę zmieniam zdanie na ten temat. Dlaczego? Po pierwsze, jednak w episkopacie Niemiec była gigantyczna dyskusja. Przygotowano dokument w ciągu około 12 dni. Odpowiedź. W tym czasie powstało 10 wersji tego dokumentu. Znaleźliśmy je. 10 wersji odpowiedzi. Co dla mnie jest ważne, a nie jest oczywiste, to to, że w odpowiedzi jednak dostrzega się to właśnie zdanie. Przebaczamy i prosimy o przebaczenie. Pierwsi czytelnicy orędzia nie widzieli tego zdania. Czytali, bo to jest obszerny dokument. Nie widzieli tego zdania. Biskupi niemieccy je dostrzegli. I na końcu w odpowiedzi mówią: wiele nadziei wiążemy, parafrazuję, właśnie z waszym sformułowaniem z waszego listu. Przebaczamy i prosimy o przebaczenie. Wydaje nam się, że to jest coś, na czym można budować. Mówię, parafrazuję, ale dostrzegli, to jest jakby bardzo ważne. Reakcja na świecie. Proszę Państwa, to są dziesiątki artykułów. Corriere della Sera, Messaggero, Civiltà Cattolica, ale nie tylko włoskie tytuły. Mamy niemieckie tytuły, mamy angielskie tytuły, mamy Le Figaro. Mnóstwo publikacji na całym świecie, która mówi o pojednaniu polsko-niemieckim, o tych wymianie listów, o orędziu. Jest to dostrzeżone, że tu coś się zmieniło. Dlaczego jest to dostrzeżone? Bo jest to ważne dla Europy. Natomiast w Polsce wręcz przeciwnie. Dlaczego reakcja Gomułki, reakcja polskich władz jest tak krytyczna? Jest krytyczna dlatego, że orędzie zmienia porządek rzeczy. Kilka przykładów.
Orędzie jest napisane do biskupów niemieckich. Tak jakby nie było dwóch państw niemieckich. Orędzie jest dopisane do biskupów niemieckich, tak jakby nie było wschodnich i zachodnich Niemców. To jest przeciwko żelaznej kurtynie. Orędzie wchodzi w obszar dyplomacji publicznej. Łamie jeden z fundamentalnych monopoli partii komunistycznej, politykę zagraniczną. Tutaj biskupi robią politykę zagraniczną, niezależnie od gestu etycznego, teologicznego, pastoralnego, robią politykę zagraniczną. Trzeci aspekt? Granica. Biskupi mówią w tym liście o gorącym żelazie. Granica jest gorącym żelazem. Tak jakby nie było układu zgorzeleckiego, podpisanego między komunistyczną Polską i komunistycznymi Niemcami. Tak jakby to nie miało znaczenia. Mówią to wprost. Dlatego partia komunistyczna atakuje orędzie, mimo tego, że uczciwie trzeba powiedzieć, dla Gomułki kwestia stabilizacji zachodniej granicy w polityce zagranicznej była absolutnym priorytetem. Konsekwencje. Robert wspomniał o tych konsekwencjach. Ja powiem o dwóch. Społecznej konsekwencji. Są badania, które weryfikują podejście do tego największego problemu w relacjach polsko-niemieckich, granicy w Niemczech. Po 1965 roku badania przeprowadzone wśród związków wypędzonych, czyli ludzi, którzy z największym sentymentem patrzą na ziemię zachodnie w Polsce, czyli były niemieckie tereny, może cały czas myślą o tym, że jest możliwy powrót. Ta akceptacja wzrosła z 27%, akceptacja granicy zachodniej na Odrze i Nysie, do 50% w ciągu 2 lat. To pokazuje, że doszło do przełomu jakiegoś. To, że później mamy krąg z Bensbergu, który wprost też formułuje i polityczne postulaty, to jest zmiana. I to, że wreszcie następuje zmiana paradygmatu w polityce niemieckiej, sformułowanie nowej polityki wschodniej, no to gdzieś też to ma znaczenie. Willy Brandt zresztą w jednym z tekstów napisał, że kościoły, myśląc tutaj i o ewangelikach, i o katolikach, wyprzedziły myślenie polityków i ułatwiły myślenie polityków o wschodnim sąsiedzie. Więc to się wydarza. W 70 roku podpisany układ, też powiedzmy, to nie było też proste, bo ten układ ratyfikowany był przez 2 lata. To o czymś też świadczy. I wreszcie kończę. Pojednanie potrzebuje symboli. Orędzie nie jest symbolem. To jest dokument, list, maszynopis. Ciężko go sprzedać, ciężko go pokazać, ciężko nim opowiadać. Potrzebuje symboli. Trochę takim symbolem jest to zdjęcie, które w jednym obrazku mówi wszystko. Dlatego tak potrzebny jest projekt Gabriela. Dziękuję bardzo.